Cześć, siemaneczko, z tej strony RedDragon i dzisiaj może być krótszy film, za to, że wczoraj był trochę dłuższy. Tak? Bo w sensie no był dłuższy, bo chciałem oswoić trzy zwierzęta, a oswoiło się w tym czasie jedno, bo przez prawie 20 minut goniłem gryfa. To jest tragedia dla mnie. Słuchajcie, to jest tragedia. Ulala! Jest gryf jakiś. A caustic gryf. No to jego nie. To jego nie oswoimy jeszcze. Jest to coś u ciebie lata, coś groźnego? Nie, ale widzę to. Ło, ej! Dobrze, kilo! Jestem u ciebie. Pamięcie. Czy mamy Primita w środku? Teraz? Mamy, <laughs> ale on się zaraz zamieni. No to nie, no to trzeba będzie się zabić tam na miejscu. A tylko co? Co daje Primita? Tamten Rex, co tam był, ale tam jest... No, tam jest, kurde, ten... Tam jest ten... Tam jest to niefajne to. To takie nie... A właśnie, inaczej, może są tak. Zacznijmy inaczej. Jest taka ognista wyspa tutaj. Trajk. O, to z niego o alfa zabijemy i z niego dropnie coś fajnego. Nie, nie drapnęło z niego. Kurde. Poczekajcie chwilę.
No dobra, już jestem. Nie, słuchajcie, kocie, poczekajcie, bo szybko do gryfa lecimy. Szybko, słuchajcie, lecimy do gryfonga. Gryfongo. Nie, kocie, kocie, nie. Nie, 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 słuchajcie, poczekajcie. Gryfongo. No, zaraz ci kocie. No nie, no teraz to ci drzwi nie otworzę, bo wiecie. Czekajcie, muszę mojemu kotu drzwi otworzyć. 4 primity. Jak będę mi zapomniała, to się słucha. Tak, już jestem. Dobra, i teraz się no w nim nie mam, nie? Prime, nie, nie mam. Mięso na ile? Nie ma tu naprawdę nic. Naprawdę na Zeldermoshopsa nie leci. No, kurde. Nie no, z siebie musi lecieć. Wow, nie leci. Wiecie co? Ja szybko idę ubić tego Rexa. Wlecę tam, pod C zabijam go. Zbieram szybko z niego tylko... Albo... Przecież to są Bronto. A, to nie muszę. Przecież z Bronto Prime leci. Te, który ma mały poziom. Co? Ty masz. Chodź. Dzięki. Siema Grifongo. Mięso. Hide. I blood. Schodzę. Raz, dwa, trzy, cztery.
O nie, najgorzej. A! Czyli musi mieć 30 głodu, musi zejść. Gryfem to szybciutko się przeleci. No, równe 130 musi mieć. Równe 3600, bo Primate zajmuje mu jakby 50 głodu, tak? Mięso mu zajmuje mniej, nie wiem dokładnie ile, ale mniej mu zajmuje i... No. Co? Mięso... Okej. Ty, co ty już nie masz miejsca w eku, chłopie? No, no to co? Psa. I teraz tak, no rozdajecie mu w to mu możecie maksimum 150 rozdać. Nabijacie mu wagę. Wagę mu nabijecie do 3000 i dajecie mu damage, tak żeby miał, nie wiem z ile on ma tu. Tak, żeby miał z 15 KHP. Nie musi mieć dużo tego HP. No i teraz, jak ktoś by nie wiedział, jak działa gryf, to robicie tak, że sobie lecicie. Lecicie, lecicie i sobie lecicie tak, żebyście lecili prosto, ale trochę bardziej na ukos. Jak właśnie na przykład zaczyna coś gonić, albo jesteście zbyt wolni, to robicie tak. I tak wygląda latanie gryfem.
Patrzcie, jak ładnie. Potrzebując nabić dwa poziomy. 3000 wagę, tak jak mówię. No nie to, że jak dużo ważycie, to po prostu nabijecie mu dużo wagę, bo nie wy... Teraz jak macie gryfa, to gryf to jest na razie gryfem teraz będzie, jak już macie gryfa, to gryfem będziecie głównie latać. Możecie nim co prawda coś obijać. Tak. By się odbił. Jak mu już rozdacie to, rozdajcie mu tak do 20, no widzicie, weź się trochę spoko. Stamina. Na razie do 5000 max. Jak jeszcze jak go macie słabo wylewelowanego. Później jak zabijecie, chyba że jak będziecie mieli na przykład 10 poziomów do dyspozycji w nim, to rozdajecie mu tego, bo też damage mu musicie rozdać, nie? Patrzcie i widzicie, no nie ma staminy, tak? Także najlepiej, jak macie dużo punktów do dyspozycji, to lecicie w wagę, idealnie do 10 tysięcy sobie lecicie. Koło, jak macie 11, to tak. W sensie wiecie, jak chcecie, to samo, jak faktycznie się czujecie niepewnie z tym, że wam zabraknie, zróbcie tak, do 11. Teraz jak macie to, dajecie mu tylko w damage. Tak, żeby on musi mieć około 10k damage'a, żeby wam mógł coś zrobić. Nie wiem, fajnego. Patrzcie. 2k damage'a ma. Bo fajnie by było jeszcze nie zginąć tym gryfem, wiecie, na początku. Oj, o, nie.
Jak was coś goni, jesteście na tak, to po prostu możecie na przykład podlecieć, sklikować, kogoś uderzyć. Czy teraz na przykład ja sobie tu wyląduję na skałce? I nie wiem, czy to działa tak jak na Managarmrze. Nie. A jak lata się na Managarmrze i z niego zejdziecie, to mi się szybciej stamina ładuje, widzicie? No nie. Bronto is here. Jak bijecie Bronto, to bijcie w szyję. To nic nie zrobi wtedy. O, patrzcie. Ten może się do 40, 60 metra HP. Stamina trochę więcej, do 15. Mówię, że jak brakuje wam faktycznie tej staminy, to rozdajcie mu trochę jeszcze tą staminę, bo ta stamina w nim jest ważna, bo jak nie macie staminy, nie macie jak odlecieć, więc wam może nawet łatwo zginąć. Ale jak najlepiej nim nie polujcie, jak ma mało HP. Tak jak ja to robię, bo patrzcie. Czekajcie. Widzicie sami. Damage. Chcecie w tomu możecie, ale to tak oczywiście możecie mu dawać speeda, to mu, bo są takie ustawienia serwera, ja to mogę kiedy indziej powiedzieć. Ale na razie ja na razie tego gryfa, słuchajcie, tu postawię i to by było chyba na dzisiaj na tyle. Myślę. Pójdę jeszcze, słuchajcie, Megaterium szybciutko oswoić. I w tym czasie się pożegnamy, także wiecie, wiem, to może, nie wiem, może na tyle. Jeszcze jeden odcinek może nagram zaraz, ale zobaczę, czym się w dwie osoby, tak, gryfa na pewno jeszcze jakiegoś oswoję poza odcinkiem dla Tysonika. Ale Tak. To było niechcący. Możecie sobie go odznaczyć. Gdzie są te progomastaksy niby? Nie wiem. Chodź tu, mordo. Ciebie trzeba odnieść, bo ja się boję, że ty zginiesz. Jak później macie naprawdę odgrom mięsa, to wsadzajcie do karmników. Wiecie? Dobra, poczekajcie. Muszę użyć komendy takiej, bo się zbagowałem. Poczekajcie. Już wiele razy to tak utknąłem, wiecie? Pewnie teraz jak zobaczyliście te komendy, to uwaga. Mieliście tu, uwaga, na przykład God. Chyba. No, macie Goda. I tak, teraz piszę, że tego ja mam Goda wyłączonego, bo go działa tak, że jak ja mam włączonego Goda, to jak ja wejdę na Dinka, to mu nie zadają też obrażeń wtedy, ale zadają temu Dinkowi obrażenia, więc jakby mam Goda wyłączonego i jakbyście się mnie spytali, ej, czemu masz Goda? Czemu używasz Goda? Nie, nie, na tym serwerze nie używam Goda. Mam drugi serwer taki swój, w sensie, no tak, taki swój serwer drugi mam. I po prostu tam na nim sobie gram i sobie testuję inne mody różne. Okej, dobra. To jest bardzo nieprzyjemne. Wiecie? To jest bardzo nieprzyjemne. Robimy staminy. O to chodziło.
Okej. To się, słuchajcie, wystraszyłem, że wiecie. To mnie i w damage mu też trochę staminę oczywiście rozdajcie, po co staminę, bo... No, zresztą. Tobie też trzeba do setnego poziomu rozdać, bo taki bidulek siedzisz. Tutaj też do 20 i... No. Także to by było w sumie w tym odcinku na tyle. Ja idę po to Megaterium. I w sumie mam nadzieję, że wam się podobało. I w następnym odcinku może... W następnym odcinek raczej będzie z Tysonikiem. Więc jak następnym tego, to może polecimy na Managarmer gryfami. I sobie dwa manasy ogarniemy jakieś. Słabe na razie manasy, ale żeby były. A i oczywiście sobie jeszcze karabin ogarniemy. Może. I jak mamy teraz ankilo, to nim sobie trochę teraz metalu można, słuchajcie, pozbierać, więc fajnie. Fajnie. Także co, mam nadzieję, że się podobało. No i widzimy się w następnym odcinku. Hej. A, OBS. Chwila.